Fratelli e sorelle, non abbiate paura di accogliere Cristo e di accettare la sua potestà. E con la potestà di Cristo servire l'uomo e l'umanità intera. Non abbiate paura. Aprite, anzi spalancate le porte a Cristo.
Od najbliższej środy 27 lipca do niedzieli 31 lipca przy grobie świętego Jana Pawła II w Bazylice Świętego Piotra każdego ranka o godzinie 9:30 będą gromadzić się młodzi ludzie z różnych krajów świata, chorzy na choroby nowotworowe. Będzie to modlitwa jedności z Ojcem Świętym Franciszkiem i młodzieżą w Krakowie. Modlitwom tym będzie przewodniczył ksiądz Jarek Cielecki. W czasie tej modlitwy będą zapalone na ołtarzu dwie świece. Jedna z wizerunkiem Jezusa Miłosiernego, a druga z podobizną świętego Jana Pawła II. Chcesz wiedzieć więcej? Przyjdź i zobacz. Wejdź na stronę www.padrejarek.pl. Powiedz o tym innym.